Bardzo mało się mówi o tym, ile powikłań niesie zachodzenie w ciążę w trakcie trwania choroby otyłościowej.
Mhm.
Ja mając tą świadomość, tylko ja zawsze powtarzam, mam bardzo dużo szczęścia, że otaczam się ludźmi z ogromną wiedzą, otwartą, otwarto, ogromną otwartością i empatią, którzy są mnie w stanie przeprowadzić i mi wytłumaczyć.
Mhm.
Bo ja wiedziałam, z czym będzie się wiązało, jeżeli zajdę w ciążę w trakcie wysoko rozwiniętej choroby otyłościowej, ile zagrożeń idzie potencjalnie dla mojego dziecka już na starcie, ile zagrożeń idzie dla mnie jako dla, dla mamy, jak, jak moja ciąża może być niezdrowa, ile mogę mieć powikłań, jak mogę mieć szybciej rozwiązaną ciążę.
Mhm.
I dlatego ja najpierw się przygotowałam do ciąży, bo ja chcę mojemu dziecku dać wszystko, co najlepsze.
Mhm.
Dysponuję tą wiedzą i ja chcę dać mojemu dziecku zdrowie.